Inni mówili, drudzy mówili, trzeci jeszcze mówili. Wielu nawet mówi, jakim powinien być. Jak mało mówimy do Jezusa. Wielu mówi, jakim był. Wielu mówi o Nim różne, nawet ciekawe rzeczy. Wielu nawet mówi, jakim powinien być. Opisują. Barwnie opowiadają. W ogóle ci, którzy zakładają, że On był. Jak wielu ludzi mówi coś o Jezusie. Opisuje, opowiada, cieszy się, gorszy, oddala go przez swoje gadanie i objaśnianie, które przypomina mi jakieś stroje, w które go odziewamy, ubieramy, spod których w ogóle już nie widać, jaki on jest. Jak mało mówimy do Jezusa. Wśród słuchających go tłumów odezwały się głosy. Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. A inni mówili, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei, czyż Pismo Święte nie mówi. Inni mówili, drudzy mówili, trzeci jeszcze mówili, że przecież znamy go, no jak, no syn stolarza, no, no wszyscy coś o nim mówili. Tak, tak sobie myślę, że Jezus tak stał i patrzył, co tak mówią? Ci mówią to, ci mówią to, ci mówią tamto, ci się gorszą tym, ci się cieszą, o tamci coś knują, a tamci postanowili już coś zrobić. Tamci się wstydzą powiedzieć, Jezu, chcę pójść za tobą. Jak jest wielka grupa ludzi, którzy coś o Jezusie mówią, no coś tam kombinują. A jak mało takich, którzy przyjdą, żeby powiedzieć, chcę ci powiedzieć, chcę do Ciebie coś powiedzieć. Chcę przy Tobie być. Przy Tobie chcę się nauczyć Ciebie. Nie od innych. Nie już od piętnastu wersji. Jezu, chcę się nauczyć Ciebie od Ciebie.